Siemanko, z tej strony Chauczyński. Witam was w pierwszym filmie z serii Patch Notes, w której będziemy omawiać zmiany wprowadzone do Deadlocka. W dzisiejszym filmie omawiamy Minor Balance Patch z 29 lipca. Niby mały, ale zmian jest mnóstwo. Pełna przebudowa Rejuve'a, zmiany w dashu, osłabienie ataków wręcz, balans przedmiotów, no i oczywiście bohaterów. Dokładnie wszystko, co musisz wiedzieć. Let's go! Midboss ma teraz ustalone HP w momencie pojawienia się. Wyższe bazowe zdrowie, ale mniejsze skalowanie. Będzie trudniejszy do zabicia na początku, ale tak samo trudny jak do tej pory po 20 minucie. Rejuve został przebudowany. Po pierwszej śmierci Midbossa wypadają z niego 3, a po kolejnych śmierciach 4 kryształy. Takie jak do tej pory, jednak teraz buff nie wzmacnia już minionów i każdy kryształ przyznaje wzmocnienie tylko jednemu graczowi. Jeśli postać posiadająca już wzmocnienie zniszczy kryształ, wzmocnienie otrzyma najbliższy sojusznik. Po śmierci ze wzmocnieniem odradzasz się po 3 sekundach w tym samym miejscu z pełnym zdrowiem i tracisz buffa. Posiadający wzmocnienie otrzymuje także plus 20% HP, plus 20% fire rate i plus 15% spirit damage. Buff trwa do 7 minut. Co ważne, śmierć z aktywnym Rejuve'em nie liczy się ani jako śmierć, ani jako zabójstwo. I z tego powodu również nie daje nagrody za zabójstwo. Lekkie ataki wręcz, z wyjątkiem Viscusa, Calico i Bebopa, zadają teraz mniejsze obrażenia. Silne ataki wręcz mają teraz większy cooldown, zwłaszcza gdy chybimy. Bonus obrażeń otrzymywanych przez ogłuszonego parowaniem bohatera działa teraz na wszystkie typy obrażeń. Nie tylko obrażenia od ataków wręcz, ale jest mniejszy. Odporność na osłabienia, np. z debuff removera, nie skraca teraz czasu ogłuszenia po parowaniu. W końcu zawsze po ogłoszeniu parowaniem będziesz mógł wyprowadzić dwa silne ataki wręcz. Super zmiana! Melee atak nie przerywa już wspinaczki. Zamiast tego przeciwnik zostaje spowolniony na 2 sekundy. Po otrzymaniu obrażeń od gracza wspinasz się po linie wolniej przez 4 sekundy. Bohaterowie zostali podzieleni na 3 grupy prędkości dashów. Szybsi, standardowi i wolniejsi. Dash każdego bohatera pokonuje ten sam dystans, ale mniej zwinne postacie będą potrzebowały na to więcej czasu. Usunięto teleporty za walkerami i bounce pady prowadzące do midbossa z dachów. Szturmowcy, czyli miniony, są szybsze. Po 20 minucie gry miniony spawnują się częściej, 25 sekund zamiast 30. Częściej będziemy musieli więc czyścić linię z minionów. A przyrost ich wartości wraz z upływem czasu gry został zmniejszony. Zwiększenie ilości otrzymywanych dusz przez przegrywającą drużynę zostało nieznacznie osłabione. Wartość neutralnych stworów została zwiększona o 15%.
W przypadku dużych stworów jest to aż 25%. Średnie i duże kampy spawnują się rzadziej. Maszynki Sinner's Sacrifice zabierają teraz o 50% więcej zdrowia niż do tej pory, ale przy skutecznym zniszczeniu ich silnym atakiem wręcz dają teraz 4 wzmocnienia zamiast 3. Przyrost wartości dusz wypadających ze skrzyń został zmniejszony. Podział dusz między graczy za zabicie miniona został znacznie znerfiony. Od teraz zabicie miniona, gdy wszystkich 6 graczy drużyny znajduje się w okolicy, da sumarycznie mniej niż połowę wartości stwora. Warto więc dzielić się na mniejsze grupy, aby nie tracić dusz. W połączeniu z usunięciem teleportów za walkerami, split push wydaje się być niezwykle silny w tym patchu. Ilość dusz otrzymywanych za zabicie bohatera przy większej liczbie asystujących graczy również została zmniejszona, choć nie tak drastycznie jak w przypadku minionów. Tu efektywność spada do 75% przy maksymalnej liczbie graczy. Kara do prędkości poruszania się podczas strzelania została zmniejszona u wszystkich postaci z 30 do 25%. Walkery na bocznych liniach mają teraz więcej HP. Cele mapy nie mają już odporności na Spirit Damage. Ulty Wardena, Bebopa, Sevena i McGinnis zadają teraz 50% obrażeń celom. Respawn graczy po śmierci w środkowej fazie gry będzie szybszy o 5 sekund. Strącenie przeciwnika z tyrolki powoduje ogłuszenie dopiero po uderzeniu w ziemię, a czas stuna został skrócony z 3 do 2,5 sekundy. I ostatnia zmiana, mamy teraz nowy wskaźnik nadchodzącego leczenia na pasku HP. Przejdźmy zatem do balansu bohaterów. Na początek Gun Bebop. Drugie ulepszenie jedynki i pierwsze ulepszenie trójki dają teraz mniejszy bonus do obrażeń od broni. Bebop stracił też 10% odporności na pociski, ale zyskał skalowanie z darami, więc oberwie nieco mocniej od broni na początku gry. Jedynka Dynamo ma teraz wyższy hitbox, więc trudniej będzie ją uniknąć. Trójka Talona, czyli jego pułapka, działa teraz nieco dłużej, a jego ult ma teraz krótszy cooldown.
There's no hiding from me.
Maksymalne ulepszenie trójki Kelvina nie pozwala już na odbijanie się promienia od obiektywów. Jedynka Lady Geist została przerobiona. Ma teraz większy zasięg, szybszy pocisk, ale dłuższy cooldown. Pierwszy poziom ulepszenia jedynki zmniejsza jej cooldown, zamiast zwiększać zasięg. Jedynka nie przykleja się teraz do celów. McGinnis otrzymuje teraz z darów mniej zdrowia dla siebie i swoich wieżyczek. Trójka McGinnis, czyli jej ściana, ma teraz lepszy podgląd, lag compensation i łatwiej ustawić ją w pożądanym miejscu.
Mirage zadaje teraz o 10% mniejsze obrażenia od broni. Paradox otrzymała lepsze skalowanie obrażeń od broni. Pocket zadaje teraz większe obrażenia zależne od aktualnego zdrowia na starcie swojego ulta. Seven porusza się teraz wolniej i ma zmniejszone skalowanie prędkości ruchu ze Spirit Power. Ult Sevena zadaje mniejsze obrażenia, ma dłuższy cooldown i mniejsze skalowanie. Pierwsze i drugie ulepszenie trójki Sevena zostały zamienione miejscami. Furia Shiva ładuje się teraz tylko od obrażeń zadawanych graczom. Ale za to robi to sporo szybciej. Trójka Shiva trwa krócej, szybciej się odnawia i usuwa większą część obrażeń. Pierwsze i drugie ulepszenie trójki zostały zamienione miejscami, a trzecie ulepszenie trójki zostało wzmocnione. Kruk Vindicty z pierwszym ulepszeniem nie odbija się już od celów. Maksymalnie ulepszona jedynka ma teraz mniejszy zasięg o 1 metr.
Locking down an area.
Trójka Viscusa ma teraz krótszy cooldown, a maksymalne ulepszenie umiejętności skraca go jeszcze bardziej.
Goo punch. I'll handle this.
Warden zadaje teraz mniej obrażeń bazowych, ale lepiej się skaluje. Ult Wardena ma teraz zmniejszoną kradzież zdrowia przeciwko mobom. Bazowe obrażenia i skalowanie obrażeń od broni u Wraith zostały nieznacznie zmienione, bez wpływu na zadawane przez nią obrażenia. Bomby Yamato, czyli jej alternatywny strzał z broni, zadają teraz mniej obrażeń na początku gry, ale obrażenia skalują się teraz z darami. I na koniec balans przedmiotów. Restorative Shot daje teraz mniej leczenia od NPC i mniej obrażeń od broni. Odporność na naboje została zmniejszona we Fleetfoot, Melee Charge, Berserker i Crushing Fists. Spirit Shredder Bullets i jego ulepszenie Spirit Rend nakładają teraz odrobinę większą redukcję odporności spirytualnej. Osłabienie ze Slowing Bullets zaczyna się odnawiać po trafieniu, zamiast liczyć kumulowanie osłabienia od nowa. Swift Striker daje nam teraz nieco większą szybkostrzelność. Express Shot i Capacitor zadają teraz nieco większe obrażenia. Toxic Bullets zadaje teraz mniejsze obrażenia, ale skaluje się ze Spirit Power. Blood Tribute nakłada teraz mniejszą redukcję leczenia, daje większą regenerację HP poza walką i większy movement speed. Weighted Shots daje teraz większą karę do prędkości nabojów i odnawiania wytrzymałości. Shadow Weave działa teraz krócej, ma krótszy cooldown i bonus do obrażeń od ataków wręcz podczas zasadzki. Czas trwania wzmocnienia od Spellslingera jest teraz dłuższy, Armor Piercing Rounds ma mniejszą szansę na zignorowanie odporności na pociski, a Hunter's Aura daje teraz +1 do szybkości sprintu. Jeśli chodzi o przedmioty z kategorii Vitality, kilka z nich otrzymało skrócony cooldown. Guardian Ward, Veil Walker, Divine Barrier i Metal Skin. Spirit i Weapon Shielding dają teraz mniejszą barierę bazowo i nie skalują się ze Spirit Power. Skalują się za to z darami. Przedmioty stały się znacznie słabsze w początkowej fazie gry. Return Fire daje teraz mniejszą odporność na naboje i zwraca mniej obrażeń. Debuff Remover daje teraz mniej dodatkowego zdrowia i ma dłuższy cooldown. Trophy Collector otrzymał zwiększoną regenerację zdrowia poza walką, Spirit Resilience daje teraz mniej odporności spirytualnej, a efekt Cheat Death nie może już zostać zignorowany przez kill eventy jak ult Shiva albo Great Talona.
The spirit urn is waiting to be claimed.
I na koniec przedmioty spirytualne. Rusted Barrel redukuje teraz Bullet Resistance celu. Ma również krótszy cooldown. Suppressor nakłada mniejszą karę do szybkostrzelności. Cold Front daje mniej odporności spirytualnej. Slowing Hex ma teraz wydłużony czas działania. Bullet Resist Shredder nakłada teraz większą redukcję odporności. Spirit Sap ma większy zasięg i większą redukcję Spirit Power. Daje również więcej bonusowego zdrowia. Disarming Hex ma teraz krótszy cooldown. Surge of Power ma teraz wydłużony czas działania, daje więcej Spirit Power i Fire Rate, ale ma dłuższy cooldown. Tank Buster zadaje teraz o 1% mniejsze obrażenia wynikające z maksymalnego zdrowia celu, ale ignoruje odporność spirytualną. Decay zadaje teraz większy procent obrażeń od krwawienia. Scourge i Vortex Web lecą teraz szybciej do celu. I na koniec Focus Lens ma teraz krótszy cooldown. I to już wszystkie zmiany z patcha z 29 lipca. Jeśli film Ci się przydał, koniecznie zostaw łapkę i suba. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o najnowszych zmianach. Wpadnij też na streamek, chętnie o tym pogadam. Peace!